No witamy, witamy, witamy. Po Pucharze Świata. W jednym z konkursów zostaliśmy zakontraktowani na Goglex. Będziemy ich reklamować na, na brzuchu. Dokładnie. Minus cztery, wiatr w plecy. czterdziesty drugi numer startowy. Są kwalifikacje do konkursu. No, trafiony dobrze. No kurwa, i się nie dostałem. Weź ta w piździec. Hmm. Jest kwalifikacja, tylko żeby bez kontuzji było. Miejsce uh, ostatnie, gwarantujące. No jest farcik, jest farcik. Może jak będzie farcik, będzie dobrze. dziewięćdziesiąt sześć procent. No teraz trafmy dobrze w rozbieg. Jeśli trafimy dobrze w rozbieg, będzie git. Bardzo dobrze. No, nowy rekord skoczni, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Znaczy to, to mój, nie? Nowy rekord skoczni. sto dwadzieścia dziewięć i pół. Pierwsza lokata. Szesnastki jednak noty sędziowskie. Uuu, jedenasta pozycja, dobra, więc Stefan Kraft sto czterdzieści dwa i pół metra. No, od czołówki daleko odbiegamy w tej chwili jeszcze. dziewięćdziesiąt trzy procent. Mogło być nieco lepiej. Jednak są to kolejne punkty Pucharu Świata. Za wcześnie. Noż, kiedy mi się uda tak dobrze wylądować? To znowu szesnastki jakieś dostanę. sto dwadzieścia siedem i pół, no. piętnaście i pół, no sędziowie to jesteście niemili. Stańcie w mojej pozycji, kiedy nikt mnie nie nauczył lądować dobrze. Nie wiem, sponsorzy mnie nie chcą. Co to jest? Środek badawczy, no to już badajcie mnie. Co to? Wymaga aż tyle, to was gnie trochę. Dobra. Mm, zawody. No tak, co kolejne zawody. Lahti. Witamy w Lahti K sto szesnaście. Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Minus pół stopnia, no tak w Finlandii jest ciepło. Wiatr pod narty w plecy. Kwalifikacja dziewięćdziesiąt sześć procent. Ciekawy najazd. Za wcześnie.
Noż kiedy on się nauczy lądować? No panie, noż kiedy no? Jak ja mogę tak te daleko? sto jedenaście jest kwalifikacja, no słabo, słabo. Marius Lindvik wygrał. Ej, no dwunasta pozycja, to w sumie dobrze. To ja nie wiem, ja muszę mieć bardzo... O, wiatr pod narty. sto procent. Za późno. No i widzicie, tak samo się ląduje. O, muszę ośrodek badawczy jakiś zainwestować. sto dwanaście metrów. Druga pozycja w tej chwili, minus osiem i cztery za wiatr. No i jest pozycja dwudziesta druga. Jest. Są punkty Pucharu Świata, jest to punkt, konkurs na plus zdecydowanie. dziewięćdziesiąt trzy. Za późno. Trzymamy do końca. Tak jest. Musimy punkt K przeskoczyć na tej skoczni chociaż raz. Jest. No nie, pół metra zabrakło. Pierwsze miejsce jednak. Która to będzie pozycja końcowa? szesnasta pozycja. No, poszliśmy w górę. Ciężkie warunki mieliśmy. Jak nam się udało. Zaufanie trenera zwiększone. Sponsor. No tylko mu daje dwa, no liczba konkursów do końca umowy czternaście, jak ja nic nie dostanę za to. Hmm. Sprzęt. Zmień. Wymaga to jakiegoś centrum badawczego. Kupowanie wiodące nowienki. Oglądaj reklamy. Aha, każą oglądać reklamy. Tutorial ustawienia. Wygląd. Brak skórki. Skórka, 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 skórka. O kurwa, splash, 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 splash. Multiplayer. Zawody. Lahti. Lahti, kurwa. Lahti, Lahti, lach, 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 lach. Lahti, Lahti. Oglądamy sobie Lahti. World Cup dziewięćdziesiąt sześć procent. Mm. No i jest to lądowanie do końca, bo i tak, i tak on tu nie umie lądować, człowiek. Sporty, narty ma, proszę was. Jest kwalifikacja do drugiej, do pierwszego konkursu. Z czterdziestego szóstego miejsca. No, trzeba znacznie poprawić swój skok w drugiej serii, w pierwszej serii konkursowej. sto dziewiętnaście i pół metra do przebicia. Myślę, że to jest w zasięgu tego skoczka. Fajnie, jakby jeszcze się nauczył lądować.
Za późno. Muszę skorygować lot. Stracona jest prędkość. Stracona prędkość. No jest sto dziewiętnaście i pół. Jednak w takim stylu nie, nie zdobędzie on prowadzenia. Czwarta pozycja jest to. Myślę, że punkty zdobędzie. No, dwudziesta siódma pozycja. dziewięćdziesiąt osiem i pół metra. Ktoś tam musiał skoczyć. No, jest dobrze. Za późno. Hmm. Nie udało się. No i fatalnie tam się jeszcze przewraca. Jeju. Czwarta pozycja. Mam nadzieję, że bez kontuzji. Trzydziesty. Nie no, naj, naj, najbliżej skoczysz. Uuu, kontuzja. No, zaufanie trenera się zmniejszone. Dobra. Dzięki, krótki odcinek, elo.